Więc zacznijmy od wstępu. A był to wykład, który Edyta Stein wygłosiła w trakcie serii wykładów w Westfalii i Nadrenii w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. I e, oryginalny tytuł wykładu brzmi, zaraz to znajdziemy, coś o Beruf, dlatego że Beruf to jest zarówno zawód, jak i powołanie. No, zaraz to znajdziemy. Edyta Stein z tego się wytłumaczy na pewno. A więc, mili Państwo, uwaga. W codziennym języku słowo zawód, czyli po niemiecku Beruf, ma sens bardzo nieostry, pozwalający niewiele odgadnąć z jego pierwotnego znaczenia. Gdy dzieci mają ukończyć szkołę, wtedy zastanawiamy się, jaki zawód powinny obrać. Od dawna już dyskutowano nad tym, czy kobiety mają prowadzić życie zawodowe, czy pozostać w domu. tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy to jest taki okres w historii zachodniego świata, gdzie po raz pierwszy kobiety jakby w sposób usankcjonowany prawnie podejmują pracę zawodową tak na równych prawach albo starając się o równe prawa co mężczyźni. Po raz pierwszy kobiety idą na uniwersytety, kształcą się. To jest ten taki moment, początek, zwrot cywilizacyjny. O zawodzie myśli się przy tym przeważnie już jako o działalności zarobkowej. Pierwotny sens tego słowa pojawia się jeszcze tylko w pewnych powiązaniach. Na przykład, kiedy mówi się o kimś, że minął się ze swym powołaniem, Beruf, czyli to powoła- Beruf to jest zawód, ale też powołanie, albo kiedy się mówi o powołaniu zakonnym, czyli na przykład Klosterberuf. W takich zwrotach chce się wyrazić, że zawód, czyli Beruf, jest czymś, do czego musi się być powołanym, berufen. Co znaczy jednak być powołanym? Musi być jakieś wołanie, czyli ruf. Ktoś kogoś do czegoś w wyraźny, zrozumiały sposób woła. I teraz pytanie na sam początek. Czy zastanawialiście się nad tym, że wasza działalność zawodowa to nie jest tylko działalność zarobkowa, ale może też tam gdzieś być ukryte jakiegoś rodzaju powołanie? Dlatego, że jak tak się zastanowić nad pracą zawodową, no to rzeczywistość najczęściej nas nie rozpieszcza i nie pozostawia nam zbyt wielu y, opcji, zbyt wielu momentów, nie wiem, że po prostu sobie wybieram, kim będę i to pstryknę palcem i już tak jest. E, więc często w naszym dorosłym życiu traktujemy przestrzeń zawodową, albo raczej przestrzeń pracy, jako coś, z czego trzeba się utrzymać, trzeba popłacić rachunki, trzeba zakupić jedzenie i zapewnić sobie byt na takim bardzo podstawowym, egzystencjalnym poziomie.
Natomiast tak naprawdę, i to potem też wyjdzie w dalszych elementach tego rozdziału, to jest jakby połowa rzeczywistości dorosłego człowieka, nie? Że człowiek z jednej strony spełnia się w swoich relacjach, relacyjnie, a z drugiej strony w swojej działalności. Działalność to jest ta sfera, gdzie my się zajmujemy czymś, co w jakiś sposób oddziałuje na rzeczywistość w sposób taki bardziej materialny, w sposób bardziej doraźny, nie tylko relacyjnie wobec innych osób, ale wobec rzeczywistości jako świat stworzony. I ta działalność może być działalnością zawodową, zarobkową, finansową, ale może być również działalnością niekoniecznie wiążącą się z jakąś wspaniałą gratyfikacją finansową, mianowicie to może być działalność charytatywna, to może być działalność taka aktywistyczna, to może być działalność społeczna. W każdym razie jest to jakaś rzeczywistość, gdzie ja zaprzęgam moją osobę, moje zdolności, moje talenty, mój wolny czas w pewien wymiar dawania siebie w rzeczywistości. Nie? Dlatego idealną sytuacją byłoby, i do tego zachęcają psychologowie organizacji i, i współczesne prądy psychologiczno-pedagogiczne, które starają się pomóc człowiekowi w obszarze zawodowym, idealnie byłoby móc łączyć swój zawód z naszym potencjałem, z tym, z naszymi talentami, z tym, do czego się nadajemy. Więc używając języka Edyty Stein, najlepiej by było, gdyby nasz zawód, nasza profesja wypływała z naszego powołania. Stąd tak doraźnie i głęboko czujemy te słowa, że ktoś się na przykład minął ze swoim powołaniem. Znaczy czuć, że jest coś, co go wołało w inną stronę, a on poszedł w inną stronę. To już nam pokazuje ciekawą rzeczywistość, mianowicie to nam sygnalizuje, że nie jesteśmy tak do końca takimi białymi kartkami tabula rasa. Czyli nie jesteśmy do końca takimi postaciami, takimi stworzeniami, które co sobie wymyślą, to będzie im pasowało, dlatego że coś mi się podoba, dlatego że coś jest dla mnie interesujące, intrygujące. Wychodzi na to, że w każdym z nas istnieje już jakaś wewnętrzna struktura, istnieje już jakiś wewnętrzny, psychiczno-duchowy szkielet pewnych predyspozycji, pewnych wartości, pewnych zainteresowań, pewnych rzeczywistości, które nas pociągają, intrygują. I to, to, to jest taka, to jest taka rzeczywistość, której bardzo często my nie poznajemy, a wkraczamy w dorosłe życie pod presją tego, że czymś się trzeba zająć, z czegoś trzeba żyć, w jakiś sposób trzeba zarobić na życie. W związku z czym dokonujemy wyborów dosyć przypadkowych. Zobaczcie, Edyta Stein też mówiła o wyborze zawodu w trakcie przygotowania szkolnego. To jest dokładnie to samo, co się z nami dzieje, kiedy idziemy do szkoły, podstawówka, kiedyś było gimnazjum, teraz już od razu liceum i presja, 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 kim będziesz, gdy dorośniesz, kulfon, kulfon, co z ciebie wyrośnie. Nie? Bardzo często dzieje się tak, że, że poddani presji z każdej strony, z drugiej strony nieprzystosowani do wytrzymywania presji, a z trzeciej strony żyjący bardzo powierzchownie, bardzo przyziemnie, bardzo mechanicznie, bez głębszej refleksji nad samymi sobą i bez poznania samego siebie, zaczynamy dokonywać tych wyborów w oparciu o niekompletne dane. To znaczy pomijamy to, co jest najbardziej kluczowe, a mianowicie własną osobę, własną strukturę, własną wewnętrzną rzeczywistość. Nie znamy siebie i nie znając siebie dokonujemy strzału, tak trochę na chybił trafił. I potem może się wydarzyć sytuacja, w której mijamy się z powołaniem. Edyta Stein sygnalizuje to w pierwszym akapicie swojego tekstu. Więc wydaje mi się, że to jest taki asumpt do refleksji. Możemy się trochę zastanowić, jak traktujemy swoją własną działalność zawodową, jak traktujemy tą przestrzeń naszego powołania, nie? Powołania rozumianego bardzo szeroko, w tym szerszym, steinowskim sensie, jako ten beruf, że jest ktoś lub coś, co nas do czegoś woła, do, do czego czujemy się wołani, zaproszeni, pociągnięci. I to się kojarzy z takim polskim słowem zew, nie? Zew krwi. Zew to jest jakiś taki wewnętrzny głos, który na przekór racjonalności, na przekór cywilizacji, na przekór naszym pomysłom, wersjom samych siebie jest coś takiego z głębszych poziomów naszej osoby, co nas woła, co nas ciągnie, co nas do czegoś wzywa, co nas porusza, co ma taką moc symbolicznego zrzucenia nas z kanapy i odłożenia paczki chipsów. Pomyśl o sobie, zbadaj siebie, posłuchaj siebie, strać trochę czasu na refleksję nad samym sobą, popatrz, gdzie tam może się kryć jakiś zew, jakieś wołanie, jakiś rów. Nie? Może w tej perspektywie dobrze się będzie oglądało kolejne odcinki. Serdecznie zapraszam.